Pamiętaj, że to, w jaki sposób ty się zachowujesz, takich klientów do siebie będziesz przyciągać. Co mam na myśli? Załóżmy, że musisz zapłacić kolejną ratę za cokolwiek, za kredyt, umówiłeś się ze znajomym, że oddasz mu pieniądze i ty wiesz, że musisz te pieniądze oddać, że musisz to opłacić, jednak zawsze czekasz albo do momentu, kiedy oni się przypomną, albo do momentu, kiedy będzie już naprawdę ostatni termin, żeby to zapłacić. Mimo tego, że ty masz pieniądze i możesz to zrobić wcześniej, to tak samo będziesz miał z klientami. Zawsze przyciągamy do siebie te same osoby, jakimi my jesteśmy, więc zawsze twoi klienci będą robili tobie takie same problemy, jakie ty robisz osobom, z którymi ty się umawiasz. Czyli też zawsze będziesz czekał do ostatniego dnia, zanim ci zapłacą, zawsze coś im będzie nie pasować, jeżeli tobie też coś zawsze nie pasuje, jeżeli ty się wykłócasz w restauracji na przykład, że stek jest źle wysmażony i robisz z tego ogromną aferę, to po prostu ludzie, których będziesz spotykał, będą zachowywali się dokładnie tak samo jak ty, więc czym ty bardziej jesteś pozytywny, czym ty więcej pozytywnej energii wnosisz do tego świata, tym lepszych ludzi będziesz do siebie przyciągał, przez co po prostu będziesz o wiele szybciej się rozwijał.